Siemanko, z tej strony Kamil, dzisiaj nagrywamy Fortnite'a oczywiście. Ja nie gram, tylko X Shadow Eagle.
Siema. Ja jestem na koncie Pupila dzisiaj. Yy, będziemy rozpingalać systemy na, na arenie. Polecimy specjalnie na przyjemny park. Tak zwany przypip park, ale nie będę przeklinał na jego odcinku, żeby mu demotyzację jebli. Oj, przepraszam, właśnie mi się wymsło. <laughs>
Ty.
Już Kamil się powiedzieć bardzo fajne, niefajne słowo.
To znaczy?
Ty, ty... Nie będę tego kończył. Ty fujaro.
<laughs>
Takie fajnego skinka sobie wybrałem, zrobiłem tak, o, to jest mój autorski skinek, lotnia cyberpunkowa jakaś.
Chciałbyś.
<laughs> Nie żartuję. Um, Harry Potterka, plecak to jest, no po prostu taki fajny skaterowy, nie, nie deskorolka, sorry. No i kilof to jest taki, wiecie, topór z drugiego sezonu, drugiego rozdziału. Lepszego nie miałem w szafie. Najlepszy drop na start, bo to jest zielony pistol.
Lepiej niż jakiś legendarny gaz.
Dobra, już jest lepiej, bo dźwigniowa mi dropa zielona, to już mogę grać. Tak.
Widzowie, spierdzielam.
Ja jestem dźwigniowym mistrzem w tym teamie moim.
Chciałbyś.
A trzy. Jeszcze pina P M mi dropnął, no nie no. To jest amatorka! Co się dzieje? Leżysz. S z tobą.
Lepszy film.
Mama cię nie kochała. Przepraszam, musiałem to widzę powiedzieć. Za bardzo kusiło. <laughs> Z góry mówię, w realu jestem bardziej toksyczny niż na, na odcinkach.
E, potwierdzam.
Taki family friendly to ja nie jestem jak na filmie, no widzicie.
On chciał, miał, on chciał mnie kiedyś zabić.
Próbowałem.
Nożem.
Czekaj, to jest, to jest chłop jakiś bambior.
On ma nóż w kiblu.
<laughs> Jaki chłop to był? Nie wierzę w tego typa.
Nie dawajcie suba mu. On chciał mnie nożem.
Patrz Kamil. Patrz to. Ej. Patrz, stał. Ten chłop se stał po prostu.
Mnie chciał nożem zajebać.
<laughs> Kamil.
Powiedziałem, zapierdzielił.
<laughs> Tak.
Co? Barabaszu balony.
Typek dostał laser już. Jest skrakowany, się leczy. Spadł na sam dół. Leży kolejny na tej arenie pięknej.
Tak.
Ale że ja robię już mam trzy fragi? Jesteś... Bartek, no jesteś śmi... <clears throat> Tu i te... Tu i też. Co? Jesteś śmieci. Ja widziałem, że raz ten wulgaryzm, co mówię, a to mój brat mi napisał na Messengerze, więc przepraszam z góry. Jezu, jakiego mam brata chamskiego, toksyka.
Wiem. I dlatego nie jestem jedynakiem, byłam po buzi.
Dobra, widzę, tam jest typ. Podjeżdżamy. Bartek teraz dzwoni, się muszę rozłączyć. Przepraszam, widzę z góry. Nie gadaj, że chłop...
Pozdrawiam.
Chłopy się dwa biją beze mnie.
Nie pozdrawiam.
Wyłączę raneta w telefonie, widzę, przepraszam za ten dźwięk, ale...
Nie pozdrawiam.
Brat jest teraz... Jest, mój brat jest annoying, jak to mówią po angielsku, denerwujący.
Link. Awek może nagrywać. Czas na pełnej dobi. Pierwszy.
Prawie snajperkę wyrwałem na łeb.
Serio?
Hmm? Co się tu... No co mnie już od góry leją jakieś bany barabaszy?
Barabasze.
A wypiłem potkę.
Nie było tego słychać? To dobrze.
Nie wiem, tak szczerze. Oho, trzynaście hapsa challenge. Dobra, widzowie, przepraszam, to słaby ja jestem po prostu na tę grę.
Popuś.
Eee, no. Hmm.
Banicja na łeb. Mogę to zrobić, błagam. Biedny Bartek. <laughs> Żartowałem.
On nie jest biedny. On jest okropny. E, widzowie. Czekajcie, bo myszkę mi zgubiło. No, lecimy tu.
Tak jest, jak się ma trzy myszki.
Bo wiecie, na trzech monitorach siedzę teraz, to jest... Tu.
Wytnij dźwięk w tle.
Hmm.
Widzowie, Kamil mnie rozwalił, ale nie mogę wam powiedzieć czym. Brat mi do pięć miesięcy szlaban na lapka, rozumiesz to?
No.
Brat. A ja, a jak pokażę mamie i powiem, że nie pokazałem, nie już szlaban. On będzie większy szlaban niż ja. On dostanie na miesiąc, a ja dostanę na... Nie, on dostanie na sześć miesięcy, ja tam siedem, ja dostanę na miesiąc.
A czemu ty masz dostać szlaban?
No przez niego, kurde, że niby e, pokażę screena mamie, no to pokczam, on jest mądry, serio. Jeszcze mówię, on jest kurde dwa I Q na plusie.
Łomny.
Widzowie, nie chcecie mieć rodzeństwa, chyba że macie spoko rodzeństwa, to pozdrawiam, jeśli macie rodzeństwo takie do czterech liter, to... To nie polecam. Ogólnie bym się wywalił już. Ale mam takie zarąbiste skillsy z M-ki, to mnie nie porobili.
Chciałbym mieć taki sam. Sam.
Mi się niewygodnie na tym twoim stanowisku grać sami, nie rozumiem czemu.
Mi też.
Chodzi mi, że wiesz, tak, tak myszka dziwnie wszystko jest.
Nie chcę ci mówić, ale mi też.
Usuń forta!
Nie.
Dobry typek.
Ja nie usunę.
Usunął, fo usunął forta.
Ja nie usunę. To ty tak mi każesz.
Widzowie, chłop, chłop usunął forta, widzicie? Przestał grać i usunął forta.
Chciałbyś.
A ja wiesz, że jestem na zalewie praktycznie i mam tam arenę.
Ten.
Oho, kolejny. Kolejni koledzy. Widzowie, pokczam.
Zabij. Spal ich.
Chciałbym, wiesz? Tu się gdzieś biją.
Spal tego gościa. Spal ich.
Jakiś, jakaś rycerka!
Spal ją.
Leżysz?
Spal ją.
Kolejna rycerka!
Spal ją.
No nie, jeszcze aurę bym miał, to jest. Widzowie, przepraszam, nie było też szans. Chodzi mu tylko o to, że kurde wyszedłem z kreatywnego i niby nie powiedziałem mu, co robimy. Przecież powiedziałem na dół, prawda?
No.
No jest głupi.
Przecież. O. Sorry, że tak się wyrażam fajnie.
Spoko. On jeszcze się nagrywa. Dobra, wadzi widzowie, nie.
Ale nie przekląsz.
No tak.
Taki łom. Znacie łomnego człowieka, powie tak. Mieszka blisko księdza.
Wow, odpisała achievement get.
Co?
To.
Mój stary odpisał.
Tak.
Po co się śmieje?
Widzowie, to już jest ostatnia gierka w dzisiejszym odcinku, bo... Przyznam się, Kamil ma trochę internet słabszy i no... Długo się odcinki wstawiają, dlatego mu się nie chce nagrywać. Tak by nagrywał codziennie, no.
Powiem, nie mogę.
No nie może nagrywać, bo nie ma jak, jeżeli ma, no... Internet od czterech liter, przepraszam was. Dlatego ja mogę nagrać za niego dzisiaj odcinek właśnie. Zrobię, zrobię, zrobię...
Staw na swoim internecie.
Zro... Nie wstawię go przecież.
Wiem.
To jest twój odcinek, twój kanał. E, wstawię oczywiście miniaturkę, jakąś zrobię szybką. Oczywiście nie będę robił od zera, bo mi się nie będzie chciało już. Zrobię jakąś, wiecie, pół z neta wezmę, pół gotową. Nie wiem, dodam jakiś mały znaczek, że od Kami- do Kamila i tyle. Taki wiecie, no nie chcę się dzwonić miniaturek robić.
Bunc, bundzam, bundzam.
Bastek mnie zaprosił właśnie, ale nie mogę zaakceptować, bo dopiero co na arenie wylądowałem.
No to ma problem.
Szary pistol, bo to jest najlepsza broń ever. Moim zdaniem, żartowałem.
Lepsza broń niż jakiś szary pistol.
Przestań, piston w Minecrafcie.
Piston! Jest pistol.
Kamil mi właśnie zabija psychikę rocznie. Rocznie dwadzieścia pięć tysięcy razy.
Dzięki.
A typek jest tam.
Chcecie mieć zrytą
Tu jest fa-
psychikę? Zapraszam. <laughs> Ja, do...
Tamten chłop jest kurna jakiś...
ja dobijam każdego.
Kurde jakiś chory.
Ty też.
Gra bałwankiem.
No to jest serio chory.
Nie wnikam w niego. Jego logikę myślenia.
A ja w swojego bramkę.
Ten co ma pompę i przegrywa fajta.
S-Klapek.
Kamil. A jak?
Lepiej niż legendarny Gabryś.
Widzowie, poczekajcie, bo ktoś mi napisał znowu. Był Bastek. A Gabryś gra? Nie wiem, czy Gabryś gra.
Jaki Gabryś? Nie znam żadnego.
Ta arena jest jakaś chora, ludzie stoją w miejscach i tyle.
Nie znam żadnego takiego.
Odjeżdża mnie chłop.
Zabij go.
Leksa, ty decho!
Tak się powiedział.
Ona mnie goni!
Gdzie ona jest? Tam siedzi, dobra, widzowie. Olejmy ją chwilowo, bo...
Podnieść ci psa. <laughs>
Kamil!
Ryje ci psa.
Takie teksty to mi może się przychylić. Mogą ryć. Jakie buildingi, widzowie, widzicie wy to? Leży ktoś! Wbiłem się, patrzamy chłop i go zabiłem.
Jestem kołem.
Nie. A ta Alexa się do nich buduje jeszcze. Widzowie, kolapsujemy i będą fragi darmowe. Ja wam to mówię. To się nam uda.
Dobra, chciałem tu źle.
Co jest? Widzowie go widzieliście tego na podsłucha? Chłop na pasek jak ja. Skoki siana, skoki siana w editach. Chłop gra kondorem i nie porobił. Tak o! Ja widzę, mam nadzieję, że odcinek na Kamila kanał się wam podobał. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to piszcie w komentarzach chcemy lub nie chcemy. Żegnamy się z wami, Kamil, pożegnaj się.
Laura!
Narka.